Wirusolog, brak szczepień kończy się powstawaniem groźnych wariantów. Wirusolog Krzysztof Pyrć, brak szczepień przyczynia się do powstawania nowych wariantów. Brak szczepień i szalejąca pandemia kończą się powstawaniem nowych, groźnych wariantów, ocenił wirusolog profesor Krzysztof Pyrć i zauważył, że w Polsce śmiertelność z powodu kowida jest nadal wysoka w porównaniu ze śmiertelnością w większości krajów Europy Zachodniej. Brak szczepień, szalejąca pandemia kończy się powstawaniem nowych, groźnych wariantów, ocenił wirusolog profesor Krzysztof Pyrć w rozmowie przeprowadzonej i opublikowanej przez Uniwersytet Jagielloński. Naukowiec zaznaczył, że szczepienie pierwszą dawką powinno być w tym momencie absolutnym priorytetem. Warto się szczepić, wciąż mamy dużo niezaszczepionych osób z grup ryzyka. O te osoby należałoby powalczyć. Jednak warto też przypominać osobom, szczególnie z grup ryzyka, które szczepiły się w styczniu lub w lutym, by doszczepiły się i zminimalizowały ryzyko ciężkiej choroby. Ta trzecia dawka jest ważna również dla młodszych, chociażby po to, aby na święta nie podarować wirusa swoim rodzinom, powiedział ekspert z Małopolskiego Centrum Biotechnologii i Uniwersytet Jagielloński w Krakowie. Zwrócił uwagę, że choć w Polsce śmiertelność z powodu kowida jest niższa niż w poprzednich falach, to jest ona nadal wysoka w porównaniu ze śmiertelnością w większości krajów Europy Zachodniej. Naukowiec zapytany o to, który kraj zachodnioeuropejski najskuteczniej walczy z pandemią, odpowiedział, że tego dowiemy się po pandemii. W opinii profesor Pyrcia, kraje zachodniej Europy na pewno radzą sobie całkiem dobrze, powiązując szczepienia i paszporty covidowe z wykorzystaniem zasad popularnie nazywanych D D M, które pozwalają na ograniczenie transmisji wirusa. Kraje, które mądrze korzystają z dostępnych narzędzi, radzą sobie lepiej, a zaprzeczanie rzeczywistości nie sprawdza się na dłuższą metę, powiedział wirusolog. W Polsce, zdaniem profesora, ciężko jednoznacznie stwierdzić, ile mamy przypadków, ze względu na przyjętą strategię testowania. Niestety mamy dużo zgonów i powiem szczerze, że w tym kontekście wypadamy kiepsko, zauważył. Dialog ze społeczeństwem. Komentując model szwedzki, podkreślił, że jest on zupełnie inny niż polski. Jak zwrócił uwagę, w Szwecji, zamiast twardych rozporządzeń był dialog ze społeczeństwem, mieszkańcy stosowali się do rekomendacji, a poziom zaszczepienia tam jest wyższy niż w Polsce. Zdaniem eksperta należy egzekwować zasady utrzymania dystansu, noszenia maseczek, wietrzenia pomieszczeń, zwłaszcza w szkołach. Ważne są także jasne wytyczne, aby na przykład dyrektorzy szkół wiedzieli, jak postępować. Istotne, według specjalisty, byłoby też uruchomienie systemu monitorowania stanu pandemii. Na polepszenie sytuacji wpłynęłyby także paszporty covidowe.
I jak widzimy, w takich krajach, jak Francja czy Włochy, paszporty motywują również do szczepień. Tam po wprowadzeniu tych certyfikatów popularność szczepień znacznie wzrosła, opisywał profesor. W Polsce od końca grudnia dwa tysiące dwudziestego roku wykonano czterdzieści jeden milionów pięćset sześćdziesiąt osiem tysięcy dwadzieścia jeden iniekcji. W pełni zaszczepionych, czyli dwiema dawkami preparatów od firm Pfizer-BioNTech, Moderna i AstraZeneca lub jednodawkową szczepionką Johnson and Johnson, jest w Polsce dwadzieścia milionów czterysta pięć tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć osób. Trzecią dawkę szczepionki przyjęły dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące sześćset cztery osoby, a dawkę przypominającą dwa miliony czterysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dwieście dwadzieścia trzy osoby. W poniedziałek minister zdrowia Andrzej Niedzielski zapowiedział zmianę limitów między innymi w instytucjach kultury, kościołach, hotelach, lokalach gastronomicznych i na weselach. Nowe regulacje będą obowiązywały od pierwszego do siedemnastego grudnia. Szef resortu zapowiedział także więcej kontroli przedsiębiorstw i kary w razie przekroczenia dopuszczalnych limitów liczby osób. Wprowadzony ma być też zakaz lotów z Botswany, Eswatini, Lesotho, Mozambiku, Namibii, R P A i Zimbabwe. Osoby wracające z tych krajów nie mogą zostać zwolnione z kwarantanny przez czternaście dni.